Jesteś świeżo po szkoleniu ze stylizacji rzęs i zastanawiasz się, jak najszybciej zdobyć praktykę? Usiądź wygodnie, a ja zdradzę Ci 5 pomocnych tipów, jak nabyć wprawy i znaleźć odpowiednie modelki. Cześć, nazywam się Joanna Siruga i jestem z JoLash, gdzie szkolimy przyszłych i obecnych stylistów rzęs i brwi, a także zapewniamy im odpowiednie produkty do pracy. Wracasz ze szkolenia i jesteś po pierwszej modelce, pierwszym wyklejeniu rzęs i czujesz się nieco niepewnie? Ilość znaków zapytania jeszcze się podwaja lub potraja przy pracy samodzielnej. Nie masz już za sobą wspierającego instruktora i musisz poczuć się pewnie, trzymając dwa ostre narzędzia przy ludzkim oku. Jest to nie lada wyzwanie. Obserwując stylizację rzęs z boku, masz wrażenie, że to łatwa i monotonna praca. My już dobrze wiemy, że tak nie jest. Dlatego niezbędnym elementem dojścia do wprawy jest praktyka.
Practice makes perfect.
Jak trenować? Praktykować możesz zarówno na manekinie treningowym, czyli na sztucznej lalce do pracy, bądź na żywej modelce. Oba sposoby są bardzo dobre. Nie należy jednak przedłużać pracy na manekinie. Nie mamy wtedy wyczucia odległości ani poczucia delikatności skóry. Kiedy więc sztuczna lalka, a kiedy modelka? Manekin i sztuczne rzęsy służą przede wszystkim do nabycia koordynacji ruchowej, czyli pracy z obiema półkulami, dlatego że lewa ręka musi przyzwyczaić się do separowania rzęs i trzymania, a prawa do przenoszenia rzęs z podkładki na rzęsy i aplikacji. Skoordynowanie tego procesu wymaga dojścia do wprawy i nabrania odpowiedniego rytmu. Dopóki nie dopracowujemy rutyny pracy, powinniśmy trenować separowanie i nakładanie rzęs na sztucznym manekinie. Dzięki temu uzyskujemy dużo czasu i praktyki, ponieważ możemy robić to 10 minut, 5 minut, pół godziny codziennie, jak nam pasuje i kiedy mamy ochotę. I jest to opcja bezpłatna, ponieważ pracujemy z główką treningową. Jednak manekin nie powinien stać się wyznacznikiem naszych umiejętności. Jak tylko przesiądziemy się na prawdziwą modelkę, tak szybko poczujemy różnicę w osadzeniu oczu, ilości rzęs, odległości od powieki i delikatności skóry. Dlatego też nie polecamy przedłużania tej formy treningu. Jak tylko uda Ci się skoordynować ręce, proponujemy przesiąść się na prawdziwą modelkę. Pierwszą, największą przeszkodą, jaką poczujemy, na pewno będzie nos modelki. I będzie wymagało to nieco czasu, byśmy wygodnie pracowały na oku lewym i prawym. Nie należy się do tego zrażać. Jest to zupełnie naturalne, że nos leżący pomiędzy dwoma pięknymi powiekami jest dla nas nie lada przeszkodą. Tym się nie martw, to przyjdzie z czasem. Kto na pierwszy ogień? Wybierając pierwsze modelki, skieruj się ku osobom, do których masz duże zaufanie i które również ufają Tobie, byś mogła bez stresu przeprowadzać pierwsze aplikacje. Na pierwszy ogień na pewno pójdzie mama, siostra, bratowa i najbliższe przyjaciółki.
Powiedz szczerze, jak wygląda czas aplikacji. Nie masz jeszcze wprawy, więc te pierwsze aplikacje na pewno będą wymagały więcej czasu. Warto, żeby Twoje bliskie osoby o tym wiedziały. Nie szalej z ceną dla modelek. Pierwsze aplikacje zwykle są bezpłatne lub robimy je za koszt zużycia materiałów. Szacujemy go na około 20 zł. Jest to maksymalny koszt zużycia kleju, rzęs oraz płatków pod oczy. Wliczone zostały tu już profesjonalne zużyte materiały jednorazowe, których zwykle nie posiadamy tuż po szkoleniu. Dlatego też nie szalej z ceną dla modelek. Jakich modelek szukać? Jeżeli już nabrałaś wprawy po tych pierwszych kilku aplikacjach i chciałabyś spróbować sił na kimś obcym, to czas poszukać modelki, która posłuży Ci jako portfolio. Co to znaczy? To znaczy, że będziesz mogła jej zrobić piękne zdjęcia, ujęcia i filmy, które wykorzystasz jako swoją reklamę w mediach społecznościowych. Twoja idealna modelka powinna mieć zadbaną cerę, być poniżej 25 roku życia i mieć tak zwane łatwe rzęsy i oczy. To znaczy, nie wybieraj modelek, które mają asymetrię, które mają zbyt dużo rzęs naturalnych i mają małe, głęboko osadzone oczy. Wybierając młodą i piękną dziewczynę na swoją pierwszą aplikację do portfolio, będziesz czuła się pewnie, a przy nawet niepełnej aplikacji efekt przed i po będzie wciąż wyglądał atrakcyjnie i zachęcająco dla potencjalnych klientek. Jak i gdzie się ogłaszać? Jeżeli już zrobiłaś aplikację na wszystkich znajomych, rozpoczynasz poszukiwania kolejnych modelek. Warto ogłaszać się na takich grupach jak Spotted w Twojej okolicy. Znajdziesz tam osoby, które są z Twojego regionu. Koniecznie określ od początku swoje wymagania oraz czas, jaki zajmuje Ci cała aplikacja. Co ująć w takim ogłoszeniu? Czas i miejsce wykonywania zabiegu oraz jakie masz wymagania co do samej osoby oraz jakich zdjęć wymagasz przed aplikacją. Poproś o dwa zdjęcia. Zdjęcie z przodu, en face, bez makijażu oraz zdjęcie blisko na otwartym oku. Najlepiej przygotuj takie zdjęcia na sobie wcześniej, byś mogła je wysłać do modelek. Nim umówisz się z nieznajomą, poproś również o numer telefonu. Potencjalne modelki często nie stawiają się na zabieg, a my zostajemy wystawione do wiatru, kiedy byłyśmy gotowe na 3-4 godziny aplikacji. Podanie swojego numeru w pewien sposób motywuje i sprawia, że poczucie całkowitej anonimowości znika. Zaznacz również, że zdjęcia zostaną użyte w Twoim portfolio i na social mediach. W zamian za piękne, nowe rzęsy. Polecam również zostawienie swoich wizytówek u zaprzyjaźnionego fryzjera, do którego same chodzimy. Jeżeli posiadasz już swoje media społecznościowe i wykonujesz już inne zabiegi, bądź prowadzisz już salon, reklamuj się od razu na stronie swojego salonu, informując, że są to zabiegi przedterminowe i takie przedpremierowe.
czyli takie, które nie zostały jeszcze wprowadzone do Twojej oferty. Dodaj, że szukasz modelek o konkretnych parametrach. Dzięki temu Twoje klientki będą już wiedziały, że szykujesz dla nich nowości i że się dobrze do nich przygotowujesz, a modelka, która zostanie przez Ciebie wybrana, poczuje się wyróżniona. Taki zabieg marketingowy buduje również Twoją autentyczność i profesjonalizm. Na przyjście modelki przygotuj RODO i zgodę na wykorzystanie wizerunku. Możesz też kupić gotowe karty klienta, gdzie modelka poda Ci wszystkie niezbędne informacje, a przy okazji podpisze papierologię niezbędną do udostępniania jej wizerunku. A teraz mały bonusowy tip dla Ciebie. Koniecznie pamiętaj o zdjęciach przed i po. Posłużą Ci one nie tylko jako świetny content na Twoje social media, ale także jako idealny trening dla Ciebie. Będziesz widziała dzięki nim swoje postępy, a Twoim klientkom zapewnisz dokumentację, jak wyglądały naturalne rzęsy przed i po zabiegach. Przyda Ci się to na wypadek, gdyby ktokolwiek, kiedykolwiek zarzucił Ci, że przedłużone rzęsy uszkodziły te naturalne, które z czasem stały się krótsze. Oczywiście tak nie jest. Jest to złudzenie optyczne po zdjęciu sztucznych rzęs. Naturalne rzęsy wydają się wtedy krótsze i mniej atrakcyjne. Pamiętaj więc, żeby wykształcić w sobie rutynę robienia zdjęć zabiegowych. Jak je robić? O tym już w kolejnym odcinku na naszym kanale. Podsumowując, jeżeli jesteś już po szkoleniu i zastanawiasz się, jak zdobyć praktykę, zacznij od manekina, żeby wyrobić sobie niezbędną koordynację ruchową. Następnie przejdź na bliskie i znajome Ci osoby. Jak już wszystkie będą miały piękne rzęsy i poczujesz, że jesteś gotowa na obce modelki, czas się ogłaszać. Gdzie? Poprzez grupy na Facebooku, wizytówki bądź ulotki u zaprzyjaźnionego fryzjera lub na swoich socialach. Pamiętaj, żeby wyraźnie opisać swoje wymagania, poprosić o zdjęcia i numer telefonu. Na przyjście modelki przygotuj dokumenty do podpisania niezbędne do publikacji jej wizerunku. I na koniec pamiętaj o zdjęciach przed i po. To szalenie ważne, zarówno dla Ciebie, jak i dla Twoich klientek. Jesteś już po odbytej praktyce? Gratulacje! To jest moment, kiedy możesz już zarabiać na swoich zabiegach. Pozostaje pytanie, ile mogę na nich zarobić? Zostaw subskrypcję i wciśnij dzwoneczek, bo już w następnym odcinku opowiem Ci, jak obliczyć swoją wypłatę i koszta.